Słuchajcie, zaryzykuję stwierdzenie, że takiej zimy jeszcze nie widzieliście. Słuchajcie, jest naprawdę kosmicznie. Trafiłem do jakiejś bajeczki i chcę was do tej bajeczki ze sobą zabrać. Zapraszam was do dzisiejszego odcinka. Zobaczcie, co wam pokażę. Hej, chodźcie. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że dokładnie po ten kadr przyszedłem, a to będzie na samym końcu zdjęcie, także oglądajcie do końca tego odcinka, bo naprawdę znalazłem kadr taki, jak sobie w głowie wymarzyłem. Chodźcie. Słuchajcie, żeby dzisiejszy odcinek się poprawnie zaczął, to ja muszę iść po busa. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego, także chodźcie. Pewnie kojarzycie to miejsce z ostatnich odcinków, to tutaj parkuję busa dokładnie w tym miejscu. I stąd kilka odcinków się ostatnio zaczynało. Dzisiaj go tu nie ma, a nie ma go, ponieważ jakiś kilometr dalej stąd mieszka mój brat i mam tam możliwość doładowania busa. O co chodzi to zaraz, ale niestety po prostu jest za mało światła, żeby się solara po prostu w ciągu dnia załadowało nawet na potrzeba utrzymania samego systemu w samochodzie. Także musiałem podjechać go podładować. Idziemy tam w tym momencie, podłączę go i będziemy jechać już na odcinek. Chodźcie. Ja mam w busie możliwość podładowania go i jak mi teraz brakuje po prostu prądu, no to przyjeżdżam do brata, proszę go, zaraz tu przy garażach kabel mi wystawia i zostawiam sobie go na ładowanie, także stąd mogę mieć załadowaną baterię, bo ten solar, który tu jest na górze, on działa świetnie w lato. Zresztą jeden z komentujących pod filmie o busie mi kiedyś napisał, że w lato spoko, ale w zimie będzie słabo. I teraz to doświadczam niestety i zastanawiam się, czy czasem nie zainwestować w ładowanie z alternatora w trakcie jazdy, tylko to troszkę niestety kosztuje przy tym setupie, ale zobaczymy, może się uda w tym roku. Jedziemy po sprzęt do domu, a potem jedziemy na odcinek. Chodźcie. Jestem już pod domem, lecę po sprzęt i jedziemy do Bielska. Zaraz wam będę opowiadał co i jak i gdzie idziemy. Idziemy w góry.
O, mamy to. Nie uwierzycie, ale śniadanie sobie nawet zrobiłem. Tada! To nie jest żadna kryptoreklama, bo ja to dopiero kupiłem. Kupiłem to na własne potrzeby i słuchajcie, macie z tym jakieś doświadczenie? Będę świecił czy co? Bo tak sobie na ten rok chciałem pozmieniać stare przyzwyczajenia, a często było tak, że jeździłem głodny, potem na szybko jakieś McDonaldy i inne takie rzeczy. No i chciałem się trochę przerzucić na takie lizofilizowane jedzenie, takie, wiecie, przygotowane, czy posiłki, które łatwo można przygotować, żeby sobie właśnie na tych wyprawach radzić. Także jak macie jakieś doświadczenia, to chętnie o nich usłyszę. Jedziemy. Słuchajcie, jesteśmy w Bielsku Białej przy potoku Wapienica. Zmieniłem sobie kurtkę i plan jest taki, żeby zrobić taki troszeczkę górski odcinek. No i poopowiadam wam o tej fajnej rzeczy, która się przytrafiła, bo jest taka dość osobliwa. No i przyszedł czas na zrobienie dla was odcinka, przyszedł czas i potrzeba. Więc tu niedaleko jest szlak niebieski, który prowadzi na Błatnią, a od paru dni w rejonie, w którym mieszkam i generalnie w najbliższych rejonach jest taka sytuacja pogodowa, że wisi taka, nie wiem, czy to widzicie, to jest taka zawiesina, ona to nie jest mgła, to są bardzo niskie chmury, warstwy średniej i wysokiej nie ma. Ja teraz testuję taką nową aplikację, tu wam wrzucę takiego linka, na podstawie której ja to oceniam i też się uczę właśnie tego, jak ta aplikacja ma się do rzeczywistości, które dane mi mogą pomóc do fotografowania tych pięknych krajobrazów, które czasami natura jest nam w stanie zaprezentować. Ja bym się chciał tego nauczyć i jak się tego nauczę, to będę starał się wam tą wiedzę jakoś przekazać. A dzisiaj jest po prostu potrzeba, żeby iść i znaleźć jakieś piękno. Także zapraszam was, chodźmy, zaraz będziemy opowiadać dalej. Zaraz będziemy na niebieskim szlaku. Na razie wszedłem na jakąś ścieżkę biegową, bo tu jest taki fajny teren. Tam był jakiś regulamin, to sobie można pobiegać. Zresztą jakąś osobę widziałem, która to zasuwała, ale chyba już zgubiłem jedną rękawiczkę, bo ja, żeby skorzystać z telefonu, to muszę ją zdjąć. I muszę się wrócić po śladach. Na szczęście, tak jak mówię, nigdzie się nie śpieszymy, bo wschodu nie będzie, a bez rękawiczki byłoby mi ciężko, a ją bardzo lubię. Musimy wrócić.
Słuchajcie, jest. No, to by było niefajnie, ja lubię te rękawiczki. Chodźmy dalej. Wow, naprawdę niesamowite miejsce. Niesamowite pod takim względem, że przechodzimy kilkaset metrów i jeszcze trochę słychać zgiełk miasta, ale już naprawdę górsko i naprawdę pięknie. Podoba mi się to. Zaczynam rozumieć jakby ideę mieszkania w Bielsku-Białej. Moja żona bardzo chce się tu przeprowadzić i zaczyna to do mnie dochodzić, że to wcale nie jest taki zły pomysł. W każdym razie zaraz będziemy na niebieskim szlaku i zaraz wam poopowiadam o tym, co się mi ciekawego przytrafiło, ale nie ma nigdzie presji, ponieważ za chwilę miałby być wschód słońca i ta zawiesina po prostu sprawi, wiecie, że dzień się pojawi o tak, nawet tego nie odczujemy, ale mam nadzieję, że wizualnie znajdziemy jakąś zimę. Chodźcie dalej. Wschód słońca mamy <laughs> w tym momencie. I widzicie, nic się nie dzieje. Cieszy mnie to z jednej strony, bo ta aplikacja, zrobię o niej specjalny film, naprawdę obiecuję, bo wydaje mi się, że ona dużo więcej będzie w stanie nam zobrazować tego, co się może w danym momencie stać. Ale widzicie, jest ta zawiesina, nic się nie dzieje, ale dzisiaj będzie spacer. Dzisiaj będzie spacer po górach, bo ja tego po prostu potrzebowałem. A tutaj jest pierwszy punkt, który znalazłem na mapie i wzdłuż trasy się miał nam pojawić. Wodospad. Nic ciekawego, jeśli chodzi o barwy, nic ciekawego, jeśli chodzi o krajobraz, ale mam ochotę zrobić zdjęcie, mam taką, wiecie, potrzebę po prostu zrobienia tego zdjęcia. I zapraszam was, chodźcie. Słuchajcie, mam dla was pierwszy kadr tego odcinka. Odsunąłem się odrobinę od tego wodospadu, żebyśmy się mogli jakoś wygodnie słyszeć. Bardzo fajne miejsce widokowe. Słuchajcie, bardzo, bardzo polecam do odwiedzenia. Krótki spacer, możecie tu przyjść z rodziną, szlak bardzo prosty, tam jest darmowy parking, można zostawić samochód i się tu przespacerować. Zaczynamy skromnie, jeśli chodzi o fotografię, bo skromne są też te warunki, ale ta fotografia pokaże wam to, jak wygląda ten teren, jak wygląda ta charakterystyka tego terenu, bo ten szeroki kąt sprzyja bardzo pokazaniu całości i tej perspektywy w dół. Naprawdę fajna, fajna perspektywa i myślę, że trzeba by to było obowiązkowo wrócić na jesień albo na wiosnę w momencie, kiedy to będzie wszystko takie żywe, albo w tych fantastycznych właśnie kolorach jesieni.
Zapraszam Was do pierwszego kadru tego odcinka. Spotkało mnie coś dobrego. Zrobiłem ostatni odcinek o bezsenności i myślałem, że już odbijam się od tego dna, którego czasami potrafię zejść i no i tak się nie stało po prostu. Wróciłem po tamtym odcinku, zrobiłem go i znowu opadłem z sił. Zaplanowałem sobie na wtorek kręcenie. W weekend miałem fajną pracę i ta praca też mnie pozbawiła mnóstwa sił. Natomiast była super pozytywna i chyba nadmiar tych pozytywnych emocji spowodował, że ja potem miałem znowu zjazd. W każdym razie na wtorek przygotowałem sobie fajne miejsce do fotografowania. Prognozy pogodowe też wydawały się korzystne i nie udało mi się wstać. Spałem całą noc z poniedziałku na wtorek, potem spałem cały dzień wtorek i po prostu zastanawiałem się, co się dzieje, co się takiego dzieje znowu. I leżąc otworzyłem laptopa i tam się pojawiła reklama na YouTubie szkolenie z Tony Robbinsem. Tony Robbins może być wam znany z takiego filmu z Netflixa. Tu rzucę, jak to wygląda i bardzo polecam sobie go obejrzeć. I pamiętam, że jak obejrzałem ten film, to bardzo chciałem kiedyś pojechać na jego szkolenie, bo wiedziałem, że mi to może wiele dać i wiele też może w mojej głowie zmienić. No ale on tam powiedział, że to szkolenie kosztuje 10 tysięcy dolarów. A tu nagle szkolenie, które w zasadzie jest za darmo. Tego wieczoru właśnie, kiedy nie miałem siły, zaczął się pierwszy dzień. I to było wczoraj. I po prostu miało to trwać 2 godziny, a trwało 4 godziny. Jak po prostu słuchałem od deski do deski i wiecie co? Nie uwierzycie mi, ale to szkolenie jest jakby zaprogramowane i przygotowane na ludzi, żeby sobie przygotować. Ono się nazywa Become Unshakable 2023, czyli bądźcie niewzruszeni. Chodzi o to, żeby się nastawić na ten 23, żeby odpowiedzieć sobie na pytania, co chcecie zmienić w tym roku, jak to zrobić i jakie stosować rzeczy i mnóstwo jest tam informacji o właśnie sytuacjach bez energii, że ten COVID po prostu spowodował zmianę naszego myślenia i po prostu to spadło na mnie no w niesamowitym momencie, bo dokładnie w takim, w jakim ja potrzebuję takiego czegoś. I to jest fenomenalne po prostu, że słyszeliście o czymś takim jak momenty zwrotne, to ja czuję, że to jest mój trzeci w życiu. Pierwszy to był taki, że wróciłem z jednej wyprawy i nie chciałem już wracać do swojej starej pracy, ale miesiąc czasu siedziałem w domu zamknięty i bałem się wyjść do ludzi, a decyzja po tym miesiącu była taka, że zostanę fotografem i to było wiele, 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 wiele lat temu. I to otworzyło w moim życiu przefantastyczny czas, kiedy ja zawodowo zajmowałem się fotografią, rozwijałem w tej fotografii. Potem przyszedł COVID i ten COVID spowodował, że mamy ten kanał. Dziękuję, że jesteście i że to oglądacie, ale to też mi zajęło miesiąc czasu, pamiętam. Miesiąc czasu patrzyłem się w sufit i zastanawiałem, co się ze mną stanie. A teraz 3 tygodnie mnie to trzymało. Jeszcze z tego do końca nie wyszedłem, ale widzicie już, że się uśmiecham i że jest siła, nie? I dostaję narzędzia, żeby z tego wyjść. I uważam, że to będzie trzeci przełomowy moment w moim życiu. Taki, który spowoduje, że osiągnę to, co chcę osiągnąć. A ja naprawdę chcę z wami robić te fotograficzne podróże i chcę być waszym przewodnikiem po radosnym spędzaniu czasu z fotografią. Naprawdę. To jest mój cel na ten 23. Jeszcze będzie ich kilka, może o tym kiedyś opowiem. Ale to tyle. Naprawdę powiem wam, spadło na mnie coś niesamowitego i życzę z całego serca, żeby takie coś was też przytrafiło, jeśli tego potrzebujecie w tym momencie. Chodźmy dalej. Ale majestat, naprawdę ta budowla, ta tama. Piękne. Jakby tu było mniej drzew, to może byśmy coś pomyśleli nad kadrem. Przejdę się jeszcze chwilę tam, bo może tam coś będzie, jakiś przestrzał. Ale przepięknie to wygląda, naprawdę. Tam pewnie są jakieś PRL-owe napisy, że normalnie nic nie wolno, nic nie wolno. A zobaczmy, ale wiecie, jak tak patrzę też jeszcze na linię, to powinniśmy za chwilę wchodzić w taki mglisty zimowy las, a nad tym mi trochę dzisiaj zależało. Zobaczmy jeszcze, co tu się dzieje, a potem pójdziemy jeszcze wyżej, bo mamy przecież cały dzień. Zasieki takie, że nie ma szans, a ładny kadr bym tutaj widział, gdyby tylko była możliwość jakby skierowania gdzieś obiektywu. Przy czym tu są wszędzie kamery, przynajmniej tak napisy sugerują. No jak ja bym tu stanął z aparatem, to zaś by pewnie było normalnie 1000 pytań. By przyjechał jakiś służba, no jest szkoda nawet gadać. Trudno. Wydaje mi się, że najlepiej jest po prostu wrócić na szlak i spróbować się skierować trochę do góry. Nie wiem, czy dojdziemy na szczyt. Kto to wie. <laughs> Ale wiecie, jest naprawdę fajny dzień. Fajna środa. <laughs> Chodźcie.
Ale mi się japa cieszy, bo znalazłem w końcu taką zimę, jaką chciałem. Tak jak sobie zaplanowałem, tak jest i wiecie co? Mega się znowu cieszę, bo dużo się wczoraj dowiedziałem na tym szkoleniu z Tony Robbinsem i teoretycznie jakby, nie wiem, połowę tych rzeczy gdzieś wiedziałem i już dawno jakby używałem, ale jak wam to ktoś tak wykłada jeszcze z taką pasją i emocjami, to gdzieś to powinno, mam nadzieję, się zatrzymać. I naprawdę już wiem, które techniki będę próbował, żeby po prostu nie spadać w ten dół emocjonalny i jak nad sobą pracować, żeby utrzymywać ten poziom radości, który ja mam fotografując, nie? Bo ja nie chcę o tym zapominać. Ja to robię, bo mnie to mega cieszy. I chcę tą radością dzielić się z wami. Taką miałem misję od samego początku. Naprawdę, nie ściemniam, możecie sobie poglądać, zresztą zachęcam bardzo serdecznie. Możecie sobie poglądać starsze odcinki, bo idea była taka, nie? Zabieram was na spacery, pokazuję wam niesamowite aury albo jakieś takie po prostu zwykłe czasami miejsca w ciekawych okolicznościach, ale pokazuję wam to, jak to na mnie działa, nie? Bo to na mnie naprawdę działa niesamowicie i dzisiaj się znowu tak czuję i mam nadzieję, że z tymi przemyśleniami nowymi, które wchodzą dzięki temu szkoleniu mi do głowy, będę w stanie to utrzymywać cały rok i nie będę musiał tak zjeżdżać, jak miało to miejsce ostatnio. Także słuchajcie, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że ze mną spacerujecie, bo ja to robię z potrzeby serca, ale robię to dla was. Jakbym nie miał odbiorców, to pewnie bym się gdzieś wypalił, nie? Także dzięki, że jesteście. A zobaczcie dookoła mnie, co się tu dzieje, jaka jest aura. I chciałbym tutaj złapać jakiś kadr. Musi jakiś kadr powstać. Ja sobie tego po prostu nie wyobrażam. Chodźmy go szukać. Jesteśmy na Palenicy. Aura jest po prostu niesamowita. Tutaj można odbić na taki punkt widokowy, z którego widać Bielsko, natomiast no, nie ma sensu nawet tam teraz iść, bo ta warstwa niskich chmur pokrywa no, wszystko dookoła. Ona dzisiaj sięga aż do wysokości chyba 4000 metrów, bo właśnie ta aplikacja, którą testuję, ona pokazuje wysokość chmur i wczoraj miało być tak, że ona się miała kończyć na 300 metrach, czyli powyżej 300 czy 400 metrów w zależności od miejsca. Można było wyjść nad chmury, dlatego miałem zaplanowany ten odcinek wczoraj. No ale jak słyszeliście wcześniej, nie udało się wyjść. Udało się dzisiaj. I dzisiaj jest taka aura, a nie inna. I mi się to bardzo, bardzo podoba. Słuchajcie, mnóstwo kadrów tu jest, a ja czekam na taki, który do mnie przemówi. Teraz przerwa na łyka wody i zaraz idziemy dalej.
Słuchajcie, tak sobie tu wędruję i naprawdę uważam, że ta zima i te warunki, które udało się dzisiaj trafić, są na swój sposób wyjątkowe. I chyba mam tutaj kadr. Chciałbym poświęcić mu chwilkę, także zapraszam was do jego komponowania. Będzie to tu. Wydaje mi się, że mam drugi kadr tego odcinka. Mówię, wydaje mi się, bo fotografowanie lasu sprawia mi ogromny problem. Wszędzie jest pięknie, zobaczcie jaka scena, nie? No wystarczy wyciągnąć aparat, pyk, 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 samo wychodzi. Ale jak zaczyna się pracować nad szczegółami, to się potem okazuje, że no chciałbym tu coś ułożyć, chciałbym tu coś pozmieniać, no i potem no jestem jakby taki niezadowolony, ale scena jest niesamowita, chciałbym ją zapamiętać i przede wszystkim chciałbym się uczyć fotografowania tego lasu, bo ja za wiele lasu nie miałem okazji fotografować, a nie powiecie mi, że to jest po prostu absolutny sztos tu być. Także zapraszam was, kochani, do drugiego kadru tego odcinka. Zapraszam serdecznie. W tym momencie na zegarku pojawiła się liczba 10 km. Tyle udało mi się już dzisiaj natrekować. I czuję ból w okolicach serducha.
A dla mnie to już jest taki znak, żeby troszeczkę przystopować. Także plan na ten odcinek był jeszcze taki, że pójdziemy sobie do schroniska na Błatniej, ale tam jeszcze trochę kilometrów jest, natomiast potem należałoby wrócić. Więc ja wolę tych odcinków zrobić więcej, a teraz się wycofać. Natomiast tutaj pojawi się nam, czy zwizualizował się materiał na ostatnie zdjęcie tego odcinka. Jest magicznie. Chodźcie. To będzie chyba ostatnia kompozycja tego odcinka, bo jest mi już delikatnie zimno i chciałbym się powoli zbierać do samochodu, ogrzać. Pojadę sobie coś zjeść, ale dzień po prostu znowu zaliczam do dni wygranych. Mam nadzieję, że do tej pory odcinek się wam podobał i słuchajcie, dziękuję w ogóle za wszystkie te słowa wsparcia, które pojawiły się po ostatnim odcinku. To było coś wyjątkowego i naprawdę dziękuję za taką dobroć. Nawet jak były słowa krytyki w jakichś tam komentarzach, to one były tak podane, wiecie, w taki sposób z klasą. Powiem wam, zmienia się to nasze społeczeństwo i chylę przed wami czoła. Jesteście niesamowitymi ludźmi. Dzięki, że oglądacie. Słuchajcie, walczę sobie z mgiełką, która się tam manifestuje w tym lesie. Chciałem jakoś wypełnić pierwszy plan, bo tu jest bardzo dużo różnych kompozycji, ale jest tak niesamowita ilość chaosu, że ja mam trudności w znalezieniu kompozycji i sobie to ułożenia w taki sposób, jak ja lubię. Natomiast coś udało się znaleźć. Dzisiaj króluje Astia, jeśli chodzi o barwę Fuji, czyli taki kolorowy, lekko bardzo delikatnie saturowany, ale to się nazywa soft, nie? Jest ładnie, ale jest delikatnie. Słuchajcie, bardzo mi miło zaprosić was do ostatniego kadru tego odcinka. Zapraszam serdecznie.
Słuchajcie, wymarzyłem sobie kadr i 6 albo 7 godzin po tym, jak wyruszyłem, już naprawdę schodzę, już pakuję sprzęt i nagle pojawia się to. Jestem zmęczony na maksa, ale tak się cieszę, tak się cieszę, że znalazł się ten kadr. I wybaczcie, przed chwilą was skłamałem. Powiedziałem, że to jest ostatni kadr odcinka, a tu będzie ostatni kadr odcinka i chyba właśnie po taki kadr tutaj szedłem. Wszystko jest ułożone, jest piękna zimowa Narnia, jest bajeczka po prostu niesamowita. Przed chwilą taka starsza pani szła i mówiliśmy właśnie, ale bajka, no a ona mówi właśnie, tylko to jest rzeczywistość. To jest nasza bajkowa rzeczywistość w zimie. Zapraszam do ostatniego kadru tego odcinka. To jest aż niesamowite, co się tu dzieje. Ten krajobraz jest nierealny. Cieszę się, że podjąłem decyzję, żeby dzisiaj robić odcinek, mimo że absolutnie żadne meteogramy nie wskazywały na to, że może być pięknie. A tu proszę, taki kosmos. Dziękuję wam za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Słuchajcie, ostatnio was o coś poprosiłem i po prostu byliście niesamowici i poproszę was raz jeszcze. Napiszcie coś miłego w komentarzu. Niech będzie po prostu fajnie. Dzięki, że jesteście. Napiszcie też może, które zdjęcie podobało się wam z tego odcinka najbardziej. Słuchajcie, moje materiały powstają dzięki wsparciu patronów. Jeśli chciałabyś lub chciałbyś dołączyć do grona moich patronów, będzie mi niesamowicie miło. Tu jest cała lista fantastycznych ludzi, którzy mnie w tym momencie wspierają i naprawdę bardzo wam dziękuję za to, bo za to takie drobne rzeczy pojawiają się na kanale, jak nie wiem, nowy mikrofon, albo za niedługo będzie nowy statyw i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko składa się na jakość tego kanału. Bardzo serdecznie wam dziękuję. Słuchajcie, plan był większy, skończyło się tak, jak się kończy, ale ja wolę wrócić teraz z uśmiechem do domu i złożyć dla was ten odcinek, a za parę dni po prostu wybrać się na kolejny, a nie w razie czego odchorować niesamowitej wyrypy, która by mnie po prostu kosztowała, aby dostać się do schroniska, bo ja jestem po prostu jeszcze odrobinę słaby, ale energia wraca, jak widzicie, i uśmiech też. Staram się nim z wami dzielić. Dzięki, że jesteście. Życzę wam zdrowia i dobrego światła. Trzymajcie się, hej!